Siemano, kluczyk Mercedes, rybka. Zobaczymy sobie najpierw, czy nadaje podczerwień, bo to jest, on tutaj się działa, on się komunikuje na kilka sposobów, między innymi podczerwienią. Z ciekawości sobie zobaczymy, czy wysyła coś. Odpaliłem aparat. O, nie wiem, czy to widać. Trochę widać. Ok, czyli pod czerwienią coś tam nadaje. Odczytamy sobie to Autelem Maximem. Jest. Wybierzmy sobie Mercedes. Weźmy sobie wybór ręczny. Weźmy sobie C-klasę. To będzie chyba ten model. Tak już tak zrobiłem, to już sobie możemy sprawdzić. Jest. Czyli fale radiowe nadaje. Przeczytajmy sobie informację klucza. Błąd odczytu. Rozbieramy kluczyk. To sobie na razie na bok. Kluczyk sobie rozbierzemy. I zobaczymy. Pewnie cewka, nie? Podkładkę sobie dam. No i rozbieramy. Dobra, jak to rozebrać? Tutaj taki jest, przesuwa się na bok taki plastikowy. Jego tutaj już nie ma, ale kawałeczek jeszcze go został. To wezmę paznokciem, go złapię. Ciągnąć za kółko. Może pensetą.
Tu jest wyłamane. O, poszło. To sobie paznokieć zawsze wbijam i tam w środku jest takie coś, co przesuwamy o, w tą stronę, jak do wymiany baterii. No i wyjeżdżają nam baterie. No i tam jest taki plastik. To lepiej zawsze takimi bocznymi cążkami łapię. Tylko ja ich tu nie widzę, chyba jak gdzieś wyniosłem. Spróbuję jakoś tak, ale żeby chyba lepiej przyniosę to, co tym co zawsze. A nie, jest dobra. Łapię sobie za to. O. I elektronika wyjeżdża. O, cewki nie ma. Chyba odpadła. Tak. Odpadła, ale sprawna też nie jest, bo odwinęły się już te uzwojenia. Pokażę to na mikroskopie, bo tego tak nie widać. O. Tutaj widać, że się odwinęły. Można by to nawinąć, nie? Tak mówiąc pół żartem, ale no, teoretycznie można by to było nawinąć. Idę szukać cewki takiej zamiennej i wlutujemy sobie i sprawdzimy, czy działa. Ok, naszykowałem sobie takie cewki zamienne, ale <laughs> przylutowałem też te druciki oba. Oba się urwały. I co my tutaj mamy? Działa. No ale oczywiście wlutuję nowe, nie? Żeby nie było. Tamten zaliczył gdzieś jakąś glebę mocną, ten kluczyk i ta cewka trochę waży, więc tyle ma ten, co będziemy wstawiać. I sobie go tutaj o wstawimy. Tak o. Wlutowałem, ale co jeszcze zauważyłem ciekawego przy tym lutowaniu. O, cewka wlutowana, jeszcze nie wyczyszczone, ale tutaj widzę taki biały ślad. O, jakby płyta była. No i ona jest, nie wiem, czy to będzie widać, ona jest lekko wygięta. Także tu musiał być niezły Tutaj jest co? Aha, dioda. Nie są nawet tutaj takie widać przebarwienia. Czyli to się tutaj wygięło. Dlatego odpadł ta cewka. Nic, aha, jeszcze to wyczyszczę, wkładamy i przynoszę Autela i patrzymy, czy odczyta go. Wyczyszczone. Wkładamy przyciskami w tą stronę. To ma swoje takie prowadzenia. Delikatnie, żeby niczego nie urwać. Jak nie wchodzi, to nie na siłę. O, weszło. Teraz baterie weszły. No i ten kluczyk, ten grot. To na bok, Autel na stół. Już to wszystko porozpinałem, bo nie wiedziałem, jak długo będę szukał tych cewek, nie? Tak to by mi to porozładowywało wszystko. Gdzie to ma to USB? Tutaj, dobra. Jest. Wkładamy odczyt. Będzie czy nie będzie? Będzie czy nie będzie? Walczy z nim. A, jest. Klucz numer 1. Tu jest ile razy użyty, tak czytałem na ten temat, to ile razy jest użyty, ile jeszcze razy może być użyty. Dziwne to takie dla mnie, ale podobno tak mają. Ja mało z tymi kluczykami działałem, w sensie nie programowałem nigdy jeszcze takiego kluczyka. Może kiedyś będzie dane. Co, no w sumie to chyba tyle, nie? Taka szybka naprawa kluczyka typu rybka do Mercedesa. Może w niedługim czasie będzie nam dane nagrać film z programowania takiego kluczyka, to będziemy sobie próbowali doprogramować drugi. Tyle, na razie, do zaś.